Destrukcja otoczenia w grach wideo zawsze była pewnym wyznacznikiem tego, jak bardzo zaawansowany silnik stoi za daną produkcją. W przypadku serii Battlefield destrukcja otoczenia zawsze wyznaczała pewnego rodzaju nowe standardy, zawsze była czymś bardzo charakterystycznym dla serii. A co by było, gdyby destrukcja otoczenia w Battlefieldzie 6 wyglądała tak? Czołem, czołem, Kromka z Rosołem, witajcie moi mili w kolejnym materiale na kanale i ostatnio przeglądając Steama już totalnie z nudów, nie mogąc doczekać się jakiejkolwiek zapowiedzi, czy też teaseru, trailera Battlefielda 6, czegokolwiek, bo bardzo dużo rzeczy wycieka teraz do internetu, moją uwagę przykuł tytuł Teardown. Jest to gra typu sandbox, jest tam jakaś co prawda szczątkowa fabuła, ale wszystko, cała zabawa tak naprawdę opiera się na destrukcji otoczenia. Wszystko, co widzicie na mapie, jest zbudowane z tak zwanych wokseli. Woksele, moi drodzy, najprościej rzecz ujmując, są to takie piksele trójwymiarowej grafiki. Jak w 2D mamy piksel, tak w 3D mamy woksel. W grze można zawalić każdy budynek, w zależności od tego, jakim materiałem dysponujecie. Można zrobić najmniejszą dziurę typu 1 woksel, można tą dziurę zrobić ogromną, dysponując odpowiednim sprzętem. Poza taką typowo rozumianą destrukcją otoczenia, moją uwagę najbardziej przykuło rozprzestrzenianie się płomieni i rozprzestrzenianie się ognia. No bo zobaczcie, zacząłem od jednego punktu na całym budynku, a potem po prostu patrzyłem. W pewnym momencie nawet odszedłem od komputera, bo tyle to trwało, ale ogień bardzo naturalnie z tego jednego małego punkciku rozprzestrzenił się na całe, całe pomieszczenie, trawiąc po kolei każdą ścianę. W pewnym momencie te spalone obiekty zaczęły nawet od głównego budynku odpadać. Całość wyglądała mega naturalnie, dlatego rozochocony tym, co zrobiłem, postanowiłem podłożyć ogień z drugiej strony budynku. Albo spójrzcie chociażby na ten wybuch.
Ja wiem, całość nie wygląda mega realistycznie, ale chodzi tutaj głównie o fizykę, o to, w jaki sposób obiekty, czyli tak naprawdę te woksele, reagują na tą wirtualną siłę, której są poddawane. Oczywiście nie wszystko zawsze wychodzi idealnie, nie wszystko się klei, nie wszystko tak pięknie poddaje się prawom fizyki, bo gdy starałem się przez 15 minut chyba rozwalić ten budynek w taki sposób, żeby zniszczyć całą podstawę, powiedzmy od ziemi metr do góry, to musiałem zwracać uwagę chociażby na półmetrowe połączenia między samym czubem budynku a podłożem, tak aby nic, zupełnie nic, nawet milimetr nie łączyło całego budynku z gruntem. Gra w tym momencie liczyła chyba cały budynek jako jeden wielki woksel, no bo na chłopski rozum, kiedy praktycznie nic nie łączy górnej części budynku, to powinien on się po prostu zawalić pod swoim ciężarem. Tutaj tak nie było, ale to jest już czepliwość z mojej strony. Oczywiście ciężko też zakładać, że z perspektywy samego gameplayu, z perspektywy balansu w trakcie takiej battlefieldowo-szóstkowej rozgrywki destrukcja, możliwość zniszczenia totalnie, totalnie każdego budynku na mapie byłaby bardzo dobrą opcją, bo pewnie nie. Natomiast ciężko nie oprzeć się wrażeniu, a w zasadzie jest to fakt, że to, co zrobili twórcy pod względem fizyki cząsteczek, pod względem fizyki obiektów, pod względem chociażby rozprzestrzeniania się ognia, rozprzestrzeniania się dymu, tego jak wszystko się pali, tego jak wygląda chociażby głupi pył, głupia piana z gaśnicy, jest godne podziwu. Popuśćmy trochę teraz nierozważnie wodze naszej fantazji i wyobraźmy sobie Battlefielda zbudowanego właśnie z tych takich może ciut większych wokseli, żeby było prościej, żeby ten silnik może bardziej wyrabiał, bo podejrzewam, że to wszystko jest do zrobienia. I wyobraźcie sobie, jak jedziecie czołgiem, wjeżdżacie w budynek i po prostu wjeżdżacie w ten budynek. Widzicie każdy najmniejszy okruszek, widzicie każdą najmniejszą cegłówkę, każdy odpadający tynk. Oczywiście w międzyczasie wasz czołg czy też wasz pojazd ulega jakimś zniszczeniom. Nie jest tak w 100% sprawny, jak był przedtem, co też może być fajną kontrą, może być fajnym balansem do niszczenia wszystkiego, każdego budynku na mapie w trakcie meczu Battlefieldowo-szóstkowego zawsze ever. Wyobraźcie sobie broń, wyobraźcie sobie Karabiny, których kaliber jest przeróżny. Wyobraźcie sobie karabin snajperski, kaliber 50, który wystrzelony w ścianę budynku robi w nim po prostu dziurę. W samej grze fizyki tej używamy do wykonywania wszelkiego rodzaju zadań, począwszy od zawalenia jakiegoś budynku, czyli takich typowo destrukcyjnych prac, aż po małe przestępstwa polegające na zatopieniu sejfu w jeziorze, czy też w wodzie, no ale najpierw trzeba ten sejf wydobyć z samego budynku, a robicie to w taki sposób, że wywalacie dziurę w ścianie młotem, wywalacie sam sejf i wrzucacie go do wody. Sam proces destrukcji, robienia tego wszystkiego w tym tytule jest niesamowicie wciągający, rzekłbym nawet uzależniający, ale pomyślałem, że przed premierą Battlefielda 6, a praktycznie przed trailerem, fajnie byłoby wam coś takiego po prostu pokazać. Ja osobiście nie uważam, że zobaczymy aż taki model destrukcji w kolejnym Battlefieldzie, bo byłoby to też po prostu chyba nierozsądne pod względem gameplayowym, o którym wcześniej wspominałem. Natomiast mam nadzieję, że to, co zobaczymy, będzie w swojej naturalności i prostocie fizyki, którą nawet obserwujemy na co dzień w trakcie naszego życia, będzie po prostu bardzo, bardzo podobne. Dajcie mi, moi drodzy, znać, co sądzicie w tym temacie. Czy chcielibyście zobaczyć Battlefielda aż tak rozwalalnego? <laughs> No i co? Trzymajcie się, pamiętajcie, Kromka gada, radzi, nigdy was nie zdradzi. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania i do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się. Pa, pa.